Pierwsza księga Kronik rozdział 13. A Dawid odbył naradę z tysięcznikami, setnikami oraz ze wszystkimi dowódcami. Potem Dawid powiedział do całego zgromadzenia Izraela: Jeśli wam się to podoba i jeśli jest to od Pana naszego Boga, roześlimy wiadomość wszędzie do naszych braci, którzy pozostali we wszystkich krainach Izraela, a także do kapłanów i lewitów po miastach i ich pastwiskach, i niech się zgromadzą u nas abyśmy sprowadzili do nas arkę naszego Boga. Nie pytaliśmy bowiem o nią za czasów Saula. I całe zgromadzenie powiedziało, aby tak czynić, bo ta rzecz podobała się całemu ludowi. Dawid więc zebrał cały Izrael od egipskiego Szichoru aż do wejścia do Hamat, aby sprowadzić arkę Boga z Kiriat Jearim. Dawid wyruszył wraz z całym Izraelem do Baali, i w Kiryat Jarim, które znajduje się w Judzie, aby sprowadzić stamtąd arkę Pana Boga zasiadającego nad chrubinami, gdzie wzywane jest Jego imię. I wywieźli arkę Boga na nowym wozie z domu Abinadaba, a Uza i Achio prowadzili wóz. Dawid zaś i cały Izrael grali przed Bogiem ze wszystkich sił, śpiewając przy dźwiękach harf, cytr, bębnów, cymbałów i trąb. A gdy przyszli na klepisko Kidona, Uzza wyciągnął rękę, aby przytrzymać Arką, bo woły się potknęły. I zapłonął gniew Pana przeciwko Uzie i Pan go zabił, dlatego że wyciągnął rękę do Arki i umarł tam przed Bogiem. I Dawid był wielce niezadowolony, że Pan tak srogo poraził Uzę, dlatego nazwał to miejsce Peres Uzza i tak jest nazywane do dziś. I Dawid zląkł się u Boga tego dnia i powiedział, jak mam wprowadzić do siebie Arkę Boga. Dlatego Dawid nie wprowadził Arki do siebie, do miasta Dawida, lecz wprowadził ją do domu obet Edoma, Gityty. I Jarka Boga pozostała z domownikami obet Edoma w jego domu przez trzy miesiące, a Pan błogosławił domowi obet Edoma i wszystkiemu, co miał.